Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti i zapraszam na kolejny materiał, tym razem jeżeli chodzi o Delva i o bossy delwowe. E, troszeczkę sobie ostatnio przemierzałem kopalnię i udało mi się w końcu natrafić na architekta, bo również e, ludzie się mnie... Zdarzały się pytania, że się ludzie pytali o, o, o Delve bossy właśnie i udało mi się dotrzeć do architekta. Szukałem czegoś... W sumie to szukałem Aula, bo powiem szczerze, że na tej lidze jeszcze nie miałem okazji z nim walczyć. I liczyłem, że mi się go uda znaleźć, ale udało mi się trafić architekta. Ogólnie rzecz biorąc, dla osób, które nie do końca są jeszcze wtajemniczone w temat, w Delwie są trzy rodzaje bossów. Jest architekt, który się w Vaal Outpostach może trafić, czyli to są te takie żółte jakby skrzyneczki, jak to tam, takie, takie no świątynne, się kojarzy z tymi skrzyneczkami, które są w Temple of Atzoatl, bo to jest również architekt, tak jak w Temple występują. Kolejnym bossem jest Lich, którego możemy znaleźć w Abyssal Chambera, które wyglądają w ten sposób. Tutaj może się trafić Lich. I trzecim, najsilniejszym, wspomniany już wcześniej przeze mnie Aul, jest spotykany w Primeval Ruins, których również nie udało mi się znaleźć jeszcze, więc nie pokażę wam, ale takie niebieskie ikonki mają coś podobnego jak te skrzynki, tyle że są niebieskie, no bardziej zbliżone wyglądem do tych w sumie tutaj Abyssal Chamberów. Tak więc y, przebiegniemy się na architekta. Pokażę wam, jak wygląda walka z nim, jeżeli jeszcze nie widzieliście, jak wygląda mechanika walki z nim. Oczywiście sobie jedziemy normalnie wózeczkiem i na samym końcu trasy e, otworzy nam się portal do walki z bossem. E, oczywiście wszystkie modyfikatory, które mamy w kopalni w danym miejscu, e, biorą udział w tym starciu, więc trzeba sobie patrzeć. Jak widzicie, o, zobaczcie w lewym dolnym rogu Frozen Hollow. Tutaj mam inne modyfikatory. Natomiast w momencie, kiedy już tutaj przejeżdżam na inny rodzaj, inną jakby mapkę, to już są inne modyfikatory, bo jest inny typ terenu. I tu będzie miał onslaughta. I do tego będzie Desecrate Ground, więc trzeba będzie uważać. Do tego Endurance Charge on hit, czyli z każdym hitem będzie dostawał Endurance Charge'a, więc będzie coraz to mocniejszy ten boss. Zobaczymy, jak będzie wyglądać walka z nim, szczerze mówiąc, bo onslaught może być nieprzyjemny tutaj w tym przypadku. To dwadzieścia procent movement, atak i cast speeda dla wszystkich, co na bossy również ma wpływ, tak więc na głębszych delwach, jak się spotka Aula lub Lisha i tak dalej, z jakimiś niefajnymi modyfikatorami, można się nieźle przejechać. I tu mamy portal do Vaal Nexusa. Jak dojechaliśmy wózeczkiem do celu, wbijamy do środka i tu na nas czeka nasz boss. Ja sobie przepnę na Ruthless i lecimy z nim. Go! Wygląda jak klasyczny architekt z świątyni.
E, trzeba uważać na te wybuchy, które widać e, pod nogami, zwłaszcza ten duży taki wybuch, który wcześniej był wykastowany. W momencie, kiedy zejdziemy mu do połowy życia, to robi się druga faza, czyli robi się ciemno. W niektórych miejscach pojawiają się, jak widzicie, tutaj miejsca e, jasne, czyli tu nas ciemność nie bije, jak jesteśmy. Oczywiście możemy też flar używać, żeby nie, żeby nie było za ciemno. Tam na chyba poprzedniej lidze albo dwie ligi temu był challenge, żeby go zabić bez używania flar, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nam te flarki tutaj rzucić. Ile tak się bijemy? Tam trzydzieści sekund, około sześćdziesiąt sekund, nie wiem dokładnie, ile ta faza trwa, ale bijemy się, bijemy się i nagle zaraz się skończą respić moby, wrócimy normalnie do walki już z architektem. Także no głównie trzeba zwracać uwagę właśnie na podłogę, na to, jak on kastuje sobie te takie plamy, bo on naprawdę dużo obrażeń potrafią zrobić. No ten taki wybuch jest w stanie nas tak naprawdę zone-shotować. I kolejna faza. I boom. To poodpalałem wszystkie buffy, które miałem. Berserk, Vaal Haste, e, Focus, którego mam akurat w pierścieniu, że szokuje przeciwników, więc jak jestem blisko, odpalę Focusa, to mają szoka, więc dostałem zwiększone obrażenia. No i Vaal Ancestral Warchief. Tak więc ogólnie rzecz biorąc, dosyć duży zestaw do napierdzielania, potki i tak dalej. Z tego, co patrzyłem z Max Rage'em, z Frenzy Charge'ami, z wszystkim, to mi w jakoś w granicach dwóch i pół miliona D P S-u daje, pokazuje w tooltipie. Jak wszystko odpalę, plus do tego trzeba jeszcze doliczyć Ruthless, czyli ten Ruthless Blow co trzeci atak, przy attack speedzie ponad... Wczoraj patrzyłem, to było jakieś siedemnaście i pół ataków na sekundę przy w pełni nastakowanych buffach i wszystkiego, więc sobie można policzyć, że średnio na sekundę pięć razy taki Ruthless Blow wchodzi i do tego Multi-Strike, który mm, dwa razy powtarza skilla, z czego drugiej, drugiej trzecie powtórzenie jest, czyli w sensie drugi, trzeci atak lub też pierwsze i drugie powtórzenie również zadaje more damage dwadzieścia dwa i czterdzieści cztery procent. Także co trzeci hit z Ruthless Blowem zadaje dodatkowo sto siedemdziesiąt sześć procent more melee damage. No i ogólnie rzecz biorąc zauważyliście, że ta druga faza w momencie, jak już te moby się skończyły, poszła dosyć sprawnie. Wyleciał mi Cerberus Limb, jest to spoko tak naprawdę scepter, ale nie jest on aż tak dużo wart, jakby mógł być. Dużo spell damage'u, dużo cast speeda, dodatkowo spell damage leech as life, jeżeli tarcza ma przynajmniej trzydzieści procent bloku. No taka scepterka. Dawniej pod to ludzie grali, nie wiem, czy dalej grają, ale ogólnie rzecz biorąc z architekta może nam wypaść mapka Doryani's Machinarium. Unikatowa mapa Doryani's Machinarium, ona jest chyba w sumie najdroższym tak naprawdę przedmiotem, który może z niego wypaść. Czekajcie, bo nie mogę sobie trafić na wyjście do, do kopalni. No i to by było na tyle. Tak jak wspominam, dwie fazy, z czego je się dzielą. Do połowy życia schodzimy, jest ta druga faza, później przez jakieś trzydzieści do sześćdziesięciu sekund, nie liczyłem dokładnie, bijemy się z mobami i trzecia faza to jest powrót jakby do tej pierwszej, więc najprościej, jak mamy dużo damage'u, go szybko zburstować, co mniej więcej było e, widać e, pod koniec. I tu sobie jeszcze zrobimy pyk i zepsuliśmy scepter, możemy go wywalić do vendora.
Learn anything new?
Tak więc to by było na tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeżeli uda mi się jeszcze przed końcem ligi, bo sobie tak od czasu do czasu po, po, pogrywam w PoE. Jeżeli uda mi się jeszcze do końca ligi trafić na Lisza albo na Aula, to postaram się też wam zrobić materiały, ale też niczego nie obiecuję, bo nie wiadomo, jak to będzie. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach, zapraszam na streamy oraz yy, tyle, chyba tyle. Jak ktoś ma ochotę, możecie zostawić suba. Tyle ode mnie, na razie, cześć.